Witam wszystkich, dobry wieczór na wieczornym podglądaniu roślin. Trzy dni temu wyskoczyły mi pierwsze orzeszki ziemne. Po tej stronie, po drugiej dopiero się pojawiają. Niektóre jeszcze śpią, a te już są dosyć ładne. Nieco wyżej papryka cherry. Jest to malutka papryczka wielkości czereśni albo małej truskawki. Można ją faszerować. Ona jest z zeszłego roku. Cały rok przezimowała w ciepłym miejscu. Wypuściła nowe listki, co widać. Obok cytryna, która ma się doskonale. Wypuściła właśnie pączki, będzie kwitła. Pierwsze pączki. Obok cytryna z zeszłego roku. W sam raz na herbatkę będzie. Co prawda zielona, ale, ale też można do herbaty dodać. Tutaj trochę wiosny. Z piwnicy wyciągnięte flowersy, które już kwitną. Tulipanki małe, duże, żółte, czerwone.
A teraz mamy nocne pod, podglądanie granatów. Piękne, zielone. Całą zimę w zasadzie rosły. Na jesień zrzuciły liście, a od gdzieś od grudnia, od grudnia kwitną, można powiedzieć kwitną. Cały czas nowe listowia wypuszczają i mają się bardzo dobrze. Obok papryczki, jeszcze nie pikowane. Obok papryczek astry, trochę dalej pomidorki, multum, można powiedzieć dżungla pomidorów, oczywiście jeszcze nie pikowane. Obok papryczki i pikantne, i tam różne jeszcze inne. A w dużym pojemniku plastikowym bataty siedzą sobie w ciepełku i też się mają dobrze. Niektóre dopiero się produkują. Część wypuściła korzonki, część dopiero zaczyna. Kurkuma. Kolejne bataty siedzą. Mają się dobrze. Tu kolejne czekają bataty do ukorzenienia. Zobaczcie, fajne sadzonki. Multum korzeni. Także bataciki sobie czekają na swoją kolej. Kurkuma. Obok flowersy. Na parapecie bataty. Część arbuzów, tak na próbę. Astry i jeszcze inne rzeczy. Dalie.
Len, malwy. Tu jeszcze inne flowersy. Kropiki, nie kropiki. Tutaj są wilce. Pnące, pnocze. Kwiaty, które się pną fajnie w dwóch kolorach. A tutaj są od Mardar dziwaczki. Nie wiem, czy dobrze widać. O, tu są dziwaczki. Tutaj. Spore już sadzonki do wsadzenia. Także będę wszystko to pikował niebawem. Tutaj są malwy malutkie i inne flowersy. Na pierwszym planie awokado gigant. Z tej olbrzymiej pestki wyrósł coś takiego. Wyrosło. Dosyć niedawno miało pięć sześć centymetrów, w tej chwili mam ponad trzydzieści gdzieś. Także to będzie jakaś gigantyczna sadzonka awokado. Tutaj jakieś arbuziki, miksy. Rzuciłem tak po prostu i wszystkie wyrosły. Astry. Tam jakieś orzeszki ziemne kolejne się pojawiają. Tu jakieś pomidorki. Tu bataty. Pełno mają korzeni, już ukorzeniły się co niektóre. Obok jest bananowiec od Mardar. Ciągle wypuszcza jakieś nowe liście. Także bardzo fajnie rośnie. Cytryna. Flowers.